Dzień dobry, nazywam się Piotr Kołodziejczyk, jestem właścicielem portalu internetowego tvradom.pl. Pragnę poinformować wszystkich internautów, że portal Nowy Ekran, który dopiero co zaistniał na naszym rynku medialnym, ukradł nasz materiał dotyczący Białej Księgi, w którym to wystąpił pan poseł Macierewicz i pan poseł Suski. I dlatego domagamy się od tego portalu, aby natychmiast zdjął ten materiał, gdyż jest to nasz materiał produkowany przez nas. Jeżeli tego nie uczyni, zostanie podany do sądu o kradzież praw autorskich.